Hej, cześć, siemanko, ziomeczką, jest bardzo serdecznie w końcu moim kanale widzowie, jestem Remboox i jesteśmy w drugim już odcinku z nowej serii Losy Jamesa. I co? Dzisiaj jedziemy do pracy, no bo się możemy zaraz spóźnić. Lepiej, żebym się nie spóźnił właśnie. I co? Idziemy. Wstajemy, w ogóle będę musiał zmienić pokój, bo jednak chyba w tym pokoju będę spać. Muszę w końcu zbierać jakiś hajs, żeby się przeprowadzić, no bo mieszkam tu praktycznie od dziecka. Więc no. Idziemy. Dobra, wychodzimy. A, tylko zamknę drzwi. Dobra, widzowie, idziemy. Na burgera. Dobra. Czas wsiadać. To jedziemy. Czy nie za szybko? Nic tu nie jedzie, nic tu nie jedzie. Przyspieszymy trochę. Tam gdzieś były skróty, ale nie pamiętam gdzie, więc po prostu już objedziemy oblężną drogą. Aha, że skrótami przejedziemy o tu. A nie, w sumie możemy tędy pojechać, dobra. Żeby tylko policja nie zatrzymała. Nie wiem, czy tak mogę jeździć w ogóle. Dobra, jedziemy. Kurde, ja źle jeżdżę, żeby mnie zaraz policja nie zatrzymała. O Jezu, ała. Dobra. I. Płyniemy. Co? Jedziemy. Wow, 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 wow. Babo. Nic nie jedzie? Nic nie jedzie. Dobra. Podjeżdżamy. Halo?
Cześć, przyjedź na Burger Shota, musimy porozmawiać.
A, właśnie jestem obok. Dobra. Kurde, widzowie, jeszcze Burger Shota, co się mogło stać? Coś zrobiłem? Czegoś... Ja nie umyłem tych kafelek! Tak, zaparkuję, żeby nikt mi nie ukradł rowera, bo kto by chciał sprawdzać śmietniki. Witam, szefie.
Witam.
Co się mogło stać?
Tą ostatnią akcję widziałem na kamerach. Widziałem, że pomogłeś temu bezdomnemu. Ja rozumiem, że chciałeś być dobry, ale nie możemy sobie pozwolić na takie rzeczy.
No. I...
Niestety przykro mi to przyznać, ale muszę cię zwolnić.
Aha, nie mogę mieć chociaż jeszcze jednej szansy?
To jest no, prośba z góry.
Aha, czyli nie mogę.
Niestety nie.
Ech, no dobra. To chociaż wezmę swoje rzeczy tylko z burgera.
Dobrze.
No dobra, to nie wiem, co pan jeszcze robi, ale czy pan gdzieś idzie, czy co, ale do widzenia.
Do widzenia.
No cóż, widzowie. Jestem bezdomny. W drugim odcinku już zdążyłem stracić pracę. A, ja muszę zatrzymać na rękach. Dobra, tylko żebym się nie wywrócił. Jedną ręką muszę sterować. Czemu szef ma rozwalone całe auto? Jedziemy. Mam nadzieję, że tu mnie nigdzie żadna policja nie zatrzymało coś. Z komenda, a ja jedę z taką paczką. Ale mi tu. Tu śleguje. Pod FPS mam straszne. Tu jest komenda? Co jest?
Dzień dobry.
Się przegadałem. To dzień dobry.
Kontrola. Przepraszam, co pan wiezie w tej paczce?
Moje rzeczy, bo zostałem wyrzucony z Burger Shota niestety.
Tak, to proszę pokazać.
Proszę bardzo.
O, faktycznie, dobra.
To jakieś koszulki, nie koszulki, takie tam długopisy, które miałem.
Dobrze, sprawdzamy takie pudła z tego powodu, że mamy różne zgłoszenia o rowerzystach, którzy niosą takie same pudełka i narkotyki są w środku.
Mhm, no dobra.
No, do widzenia i życzę miłego dnia.
No, mogę pudełko?
Proszę, daję.
Dziękuję. Do widzenia. O cholera, widzowie. Dobra. Jedziemy dalej.
Ty, rowerzysta!
Ty do mnie?
Tak.
Co jest?
Sprawę mam do ciebie.
Ale tu policjant stoi.
Co chodzisz tak do... No wiem, to zwykły papieros, spokojnie. Co tak chodzisz z tym pudłem tak w ogóle?
No, szef mnie zwolnił z Burger Shota, ponieważ nakarmiłem bezdomnego człowieka.
A, źli ludzie. Tak samo jak policja, zwykłe kobrumstwo.
No niestety.
No dobra, no to w sumie dobrze się składa. Mam dla ciebie fajny, można powiedzieć, że biznes.
Jaki biznes?
Zostawimy tutaj twój rower, wsiądziesz ze mną na...
No ale nie no, rower, nie no, rower akurat muszę mieć. Stary, ten rower to jest część mojego życia, a ja na nim się...
Po co? No to przyjedziemy po niego spokojnie. Po niego tutaj.
Mhm.
Wsiądziemy na mój motor, pojedziemy w pewne miejsce. Tylko żeby ten policjant za nami nie pojechał.
Aha.
Cóż, dobra, wsiadaj.
To... No...
No wiesz co, ja pojadę po auto, bo pewnie już mi te psy spisały blachy, opaliłem, no sam wiesz co.
Może blachy na tym motorze?
Mam.
A masz, o cholera.
To wiesz, ja sobie pojadę po auto i za chwilę tutaj będę.
No dobra, to poczekam. No... Ja co za biznes taki kręci tutaj ten człowiek. Szczerze trochę się boję. Co się może stać? No, policjant gdzieś pojechał. Tam jest. Ale to jest jakieś chyba nieoznakowane. O, widzowie, straciliśmy pracę już od razu w drugim odcinku. Jakie teraz zarobię? O. No dobra. A zmieścisz jeszcze pudło?
Dawaj tutaj.
Czekaj, dam pudło tutaj do środka. Weź otwórz mi drzwi.
No najlepiej tak będzie.
Otwórz mi drzwi, bo nie mogę.
Chwilunia. Już ci otwieram.
Dobra, przez okno.
Z okna wsadź.
Dobra, teraz rower. Dobra.
Dawaj, wstaj.
Dobra. No dobra.
No siadaj, wsiadaj.
To gdzie jedziemy?
No zabiorę cię w takie jedno miejsce.
Dobra.
Dobra, jedziemy też.
To... Tylko proszę tak szybko nie jechać. Ej, stary! W ogóle, co to za biznes?
Nie bój żaby, nie bój żaby.
To jest jakiś, nie wiem, ja będę pracować teraz w jakiejś firmie, czy co?
Nie, nic, nic nie musisz wiedzieć.
Jak ci się podoba moja BMK?
No fajna, tylko może jedź przepisowo, żeby nas policja nie zatrzymała.
Nie zatrzymią nas. Najwyżej będziemy uciekać.
Stary, ja nie chcę mieć kuźwa swojej... Znaczy tak jak jest moje nazwisko, każdego człowieka jest imię i nazwisko w tej bibliotece, kartotece, ale wiesz, ja nie chcę mieć chociaż wiesz, że niby, że mnie policja goniła.
Nie, spiszą, najwyżej to cię mogą spisać. Jesteś kierowcą.
Aha. Zawsze może być, że niby za udział, że udział.
Więc załatwi się. Powiem ci tak szczerze, że w tym mieście wystarczy, że zapłacisz policjantowi i jesteś czysty.
Aha. Okej. No dobra.
Tu uważaj, z kim się bujasz.
Ale czyli mam uważać na ciebie, czy co mam wyjść?
Nie, na mnie to nie musisz uważać.
Okej. Ja jestem...
Ja to jestem taki ziomek, że...
To może się przestawmy sobie, co?
No jestem aż...
Aż, jak ten z Pokemonów.
No, ale czekaj, powaliło mi się. Mój brat ma na imię Ash, jestem James.
A, ja też jestem James.
No to witaj, James.
No to siema, James.
James z tej strony.
No to nieźle. Dwóch Jamesów.
Kurde. No.
Nie no, nie.
Co?
Policja za nami goni. No co ty robisz? Jak ty jeździsz? To policja była. To był ten sam policjant. Jak ty jeździsz, typie?
Proszę pana!
Nie no, przecież ja przez siebie polecę do więzienia.
Odwego śledzenie.
Okej, co chwilę zawracamy, widzę. Coś chyba zgubiłeś lokalizację swoją. Typie, przez ciebie mnie policja przez pisze. Przez no i policja jeździ, typie. Nie no.
Spiszę cię i co ci zrobi niby.
No za współudział mnie wsadzą do więzienia, do pierdla. Ty jakiś porąbany jesteś. Przecież.
No ja porąbany, co ty gadasz.
No dobra, to gdzie mnie wiedziesz? O, tutaj. Co to jest? Jakaś...
Ja zaraz mu rozstrzelę łeb.
Piswasser.
Dobra.
To nie jest firma od piwa?
Chodź tu.
A co chcesz mi zrobić? Chcesz mnie pobić? Ale masz jakieś kluczyki do tego?
Walką?
Co?
Interesujesz się walką?
No,
Nie wiem, oglądałeś kiedyś UFC czy coś?
no oglądałem, kiedyś nawet walczyłem raz.
No to patrz.
Ale zamknij chociaż drzwi. Co to jest?
Spokojnie.
Zamknąłeś drzwi?
Tu, ta.
Okej, czyli zamknąłeś drzwi, dobra. No dobra, dobra.
Ta, idziemy tu.
Co to widzę?
Tu się zaczyna twój raj.
No i co powiesz?
Co ja to nie mam robić? Ja mam się bić z ludźmi? Ty jesteś jakiś porowany.
Nie bić, no. Straciłeś robotę, co nie?
No. A, co chcesz, żebym tu pracował?
To żeś to kupił.
Za ile? Jak ja mam 200 dolców na swoim koncie.
Się dolców, dobra, kurde. Wiesz, nie wiem, co z tym zrobić. Walki się skończyły. Mówiłem ci, że byłem w więzieniu chyba. Ale no, no to odkąd poszłem do więzienia, walki się skończyły.
No mówię przed chwilą.
I tutaj tak leży. No ja nie chcę zmarnować tego biznesu, więc postanawiam je oddać w dobre ręce.
Tylko że ja pracowałem na burgerowni, a nie kuźwa na walkach.
No dobra, ale mówiłeś, że walczyłeś.
No mówiłem, że walczyłem, ale nie, że pracowałem tam, gdzie walczę.
Zatrudnij sobie pracowników. Ja ci z tego drogo nie sprzedam, bo to jest nora. To jest nora, praktyczna nora. Wiesz co?
Aha.
Ja ci to mogę net, żebyś to oddał potem. Ja ci to mogę oddać za... Kurde, no. Patrz, to...
No dobra.
No to masz 200 dolców, nie?
A... No mam.
To zróbmy tak. Ja ci dam swój numer zaraz. I po prostu będziesz mi spłacać dług, jeśli oczywiście chcesz kupić, za jedyne 1000 dolarów.
Ile?
I pewnie pomyślisz, że to jest głupstwo. No tysiak, nie?
Aha.
Pewnie mówisz, że to jest głupie, bo przecież stracisz wszystko. No ale popatrz. Ogarniesz sobie, nie wiem. Ja ci tu mogę nawet nadzorować, mogę ci tu czasami jakiegoś nie, zawodnika przysłać czy coś. Ale no patrz, tutaj sobie weźmiesz jakichś dwóch koksików, zrobić jakąś aferę, oni przyjdą z ziomkami. Najbardziej ci polecam brać takich gangusów, typowych Ballas czy Families. Oni się lubią bić.
A co to jest niby? Znaczy słyszałem coś o tych gangach, ale...
O takie gangi. No to się musisz z tym obczaić, tylko nie polecam wjeżdżać na Grove Street teraz Forum Drive, bo czasami to cię tam mogą, no, kropnąć.
Aha.
Tutaj sobie na przykład możesz zarobić za jedną walkę kilka tysięcy nawet, jeśli dobrze pójdzie, no bo przychodzą sobie takich pięć ziomeczków i kolejnych pięć ziomeczków i każdy do jednego zawodnika, nie? Na przykład pięciu Polaków do swojego zawodnika i pięciu familiesów do swojego zawodnika.
Aha.
Oni stawiają na niego zakład. No i hajs wygrywa połowę. Połowę hajsu wygrywa osoba, która walczyła, a połowa idzie do ciebie.
Aha.
No, ale to sobie sam już wykombinujesz, jak chcesz zarabiać, nie? Bo to nie jest trudne. O, i tutaj mamy jeszcze, tu, chodź tu przejdź.
O, co to jest?
Do ringu jak możesz.
Kto tu strzela?
No właśnie mówię, że to są takie uliczki. Chodź tutaj do mnie, jak możesz.
No dobra, to idę. Tu się strzela, ej!
No nie bój się, no to są takie zamieszki tutaj są po prostu.
Aha.
Zaraz ja może.
Co się stało z tą kanapą?
Tutaj masz taką strefę chilloutu, no z ziomeczkami siedzisz. Jak ci się nudzi, nie? Tu masz piwko, tutaj sobie możesz popompować.
A, no tutaj... No tutaj na pewno nie będę, wiesz?
Na...
Ja tutaj na pewno nie będę leżeć, bo tu jest zasrane jakieś.
Wiesz, tutaj masz na łapę, możesz sobie ten siłować z kimś.
Siłować rękę. Aha.
No i taka to jest bajera, nie? Za jedyne 1000 dolków, które mi możesz oddać po prostu potem, nie?
No to chwila, no to, ale chwila, to najpierw mam niby ci dać 200, a potem oddać ci 800, żeby było 1000 razem?
Jak zarobisz. Wiesz, ty ile nie masz na życie. Możesz mi dać na razie dolarów, potem oddasz 950. I w sumie tyle, nie? Bo nie chcesz się, żebyś zbankrutował przy twojej wypłacie. No to wiesz.
Mam mogę chociaż dać ci 100, żeby było 100 też dla mnie, bo tak to kuźwa ja to szybko wydaję, bo to jeszcze wiesz, muszę ubrania dokupić, jedzenie, picie, to nie takie drogie.
No to możesz, nie?
Znaczy to nie takie darmowe jest.
Spoko, spoko. Mieć stóweczkę i sobie potem oddasz na czasie, nie? Tylko ja ci dam zaraz numer i będziesz dzwonić najwyżej.
No dobra.
Ja też będę dzwonić, no. No jak będzie jakaś sprawa, to wiesz, dzwoń, nie? I możesz do mnie zawsze, zawsze na mnie liczyć.
No dobra.
To ja ci dam numer, co?
No to daj mi.
To gotowy na wpisywanie go.
No mam.
Dobra, no to wiesz, dzwoń jak coś. Ja też będę się tam do ciebie komunikować. No i co? Nie wiem, jak masz kogoś tutaj, to ty możesz go też oprowadzić, żeby ci pomógł.
Miałem kiedyś dwóch przyjaciół, ale nie wiem, czy się z nimi zbytnio stało. Słyszałem, że podobno jeden z nich trafił do więzienia.
No. Do więzienia?
Aha.
Ja niedawno z niego uciekłem. Kurde, mogę, bo nie powinienem ci mówić takich rzeczy.
O.
Mało profesjonalizmu w pewnym.
Nie wiem. A tak czy jak już faktycznie wykupiłem tą miejscówkę, znaczy prawie, no. Można powiedzieć, że w paru nastu procentach wykupiłem tą miejscówkę, oddając ci te 100 dolców. To wiesz. To tak czy jak już, tak czy siak.
No ja akurat powiem ci, że w więzieniu poznałem dwóch takich typów.
Aha, nie wiem, może, nie wiem, nie pamiętam, jak się nazywa.
Możliwe, że to byli oni, ale wątpię.
Nie pamiętam, jak on się nazywał, albo to był Leonardo, albo Leo, albo, bo zawsze mnie wkurzało go to, jak go nazywałem go Leonardo. Albo to był, znaczy śmiał się bardziej, ale albo to był Leo, albo Edward. Chyba Leo. Leo to chyba był.
Nie wiem, wiesz, to Leo nie słyszałem. Słyszałem tylko o jakimś Lukasie i tyle. Nie.
Lukas?
Ta Lukas i jakiś coś na D było.
A, to nie wiem.
I tyle.
Mhm.
No. Ale no tak się bajka skończyła. Strażnicy się ale udało.
Aha. No dobra.
Co? Wszystko jest twoje. A w sumie masz rower, sobie wypakujesz jak chcesz. Mogę cię gdzieś podwieźć, nie?
Znaczy wiesz, bo skoro mówiłeś, że tu są takie ulice, to może mnie podwieźć jednak do tego domu. Tylko muszę ci pokazać, gdzie on jest.
No.
On jest na Vespucci.
Nawet Vespucci? No to mi zaznaczysz na lokalizację i pojedziemy.
Co? No dobra. To jedziemy.
Chodź.
W ogóle o cholera, to jest krwi.
No widzisz, mówiłem. Nikt się tym nie zajął, szkoda.
W sumie, w sumie nielegalne banki, to się nie dziwię, że to jest krew. Znaczy w sumie w UFC też jest krew, ale to rzadziej.
Oni tam mają organizację, nie?
Aha.
Całą.
Mówię, że drzwi są zamknięte.
To jest taka... Co jest?
Mówię, że drzwi były zamknięte.
No właśnie.
Aha. No dobra.
Tu będę co jakiś czas przyjeżdżać.
No dobra.
A wiatr, patrz!
Aha, wiatr, dobra. Ej, ktoś się ostrzelał auto.
Kurde. Teraz stąd, bo
Dobra.
się coś...
No to jedziemy.
O, jeszcze mi przedni zderzak rozwalił.
Aha. Nie, ty nie masz opony, ale na Vespucci jedzie, ty jedziesz.
No Vespucci, no.
Policja.
Czekaj. Wiem, to pewnie korump.
No dobra, no to jedziemy. No dobra. O cholera, czy to 60 zrobiłeś?
Kurde. Dwie denty poszły.
Nie wiem, jak ja się pozbieram potem. Straciłem pracę, w której pracowałem parę dobrych lat. Już miałem mieć... Prawie miałem stanowisko szefa tak naprawdę. Teraz w ogóle...
Ech.
Przecież teraz mój szef nie będzie miał żadnych dobrych pracowników.
Widzisz, za taki mały szczegół potrafią ciebie bić. A ty nie jak jedzie.
No. Niestety. Coś się zaczyna, coś się kończy.
Nie no, jednak dobre zrobiłeś.
No nie wiem, czy dobrze z legalnego biznesu na nielegalny, wiesz? To nie wiem, czy jest takie dobrze twoje.
No ale pomogłeś jednak.
No niby pomogłem. Mi się cieszę dalej jeszcze.
Chcesz, żebym jechał na nielegalu, czy wolisz? Już legalnie mogę jechać, jak chcesz.
No nie, dobra, jak nie ma policji chyba wokół, to raczej nie możesz. Chociaż? Czy to była dalej policyjka ta sama? Mi się wydaje cały czas, że ten sam policjant nas.
No mówię, że to jest korump jeździ za nami. Przecież ja go nieraz widziałem.
Jaki korump? Ja nie jestem z ulicy, ja nie wiem, czy to jest korump. To nie jest takie coś, że...
Korump.
Nie pamiętam, może mi to chodzi?
Że co?
Się przekupuje. Po prostu działa jako na przykład, nie, jako fałszywy policjant praktycznie.
Aha, dobra. No. No. Tu prosto i w lewo.
No jest policji.
No tutaj.
No tutaj, okej.
No i tutaj mieszka.
Coś co tu wysprejował ładnie.
Nie wiem, nawet co to jest napisane. Ściek, aha. No dobra, stary, to dzięki, tylko wezmę pudło. Otwórz mi szybę.
Spoko.
No dobra, to tylko tutaj położę.
Pakujesz rower, czy mam ci wypakować?
No możesz mi wypakować w sumie. Jak już go wypakujesz, to tutaj go zaparkuj pod schodami. Dobra. Kurde. Zaniesiemy to tutaj do pokoju. Przynajmniej to są jeszcze ubranie burger shotowe, to mogę w sumie jakoś to... Ja w sumie skoro szef mnie wywalił z pracy za to, że coś zrobiłem dobrego, no to... W sumie nie wiem, czy się opłaca reklamować, ale przynajmniej będę miał ubrania, co nie? Przynajmniej może zarobię, że niby ktoś... No dobra. To weź mi tu wieź tylko pod schody i... Będzie git.
Czy masz...
Co mówisz?
Dobra. Nic, nic. No to co, ja zwijam i jak coś to w kontakcie.
Dobra. No dobra. No to co? To dzięki, siema.
Czekaj, ale czekaj, czekaj, czekaj.
Co jest? Co?
Patrz, tam, na parking.
No widziałem. Przeraża mnie to trochę.
On cię będzie obserwować.
Aha, no to trudno.
Więc lepiej uważaj. Nie rób nic głupiego.
No. Dobra, siema.
Dobra.
Siema. Ja nie mogę, widzowie, czy wy to czaicie? Dobra, no to wchodzę. To zamykam na klucz. O, wsadzę w dziurkę tutaj klucz. Dobra. Odłożę też klucz, żeby nie było. No i co? Jak już mówiłem, idę spać. A więc co? Ja już będę kończyć. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Była to seria Losy Jamesa. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!